Cześć, witam Was w Studio Południe. Jesteśmy w cyklu rozmów o tym, co przed nami w sezonie wierności. A ze mną w studio Daria. Cześć, Daria.
Cześć, cześć wszystkim.
Daria Nieżurawska, mogę powiedzieć już oficjalnie, lider naszej służby Neonów. Przede wszystkim gratuluję.
Dziękuję bardzo, to wielki zaszczyt, też się cieszę.
Chciałam tak nawet zażartować, że w sumie obecność twoja u nas w społeczności to jest prawie, że odkąd raczkujesz, tak oficjalnie od czwartego roku, jesteś w sensie od małego, obecna, zaangażowana w bardzo różnych służbach, bo i miałaś okazję rozwijać się w służbach, produkując nabożeństwa niedzielne. Też jesteś bardzo mocno zaangażowana w ogóle w służbę Neonów i byłaś wcześniej, więc chyba to jest dość naturalne, że teraz jesteś liderem. Pan Bóg, myślę, że pięknie to poprowadził, ale też zdobywałaś doświadczenie jak w roli wychowawcy, jeżdżąc na obozy Kościoła Dziecięcego, co myślę, że też często jest dużym wyzwaniem i odpowiedzialnością, praca z młodymi ludźmi. I coś jeszcze byś dodała, jeżeli chodzi o twoją obecność w Kościele, czy wszystko powiedziałam?
Wydaje mi się, że najważniejsze rzeczy zostały powiedziane. Jeśli chodzi o Kościół Dziecięcy, to faktycznie jest to świetne wprowadzenie, ponieważ ci najstarsi teraz właśnie przechodzą do neonu, więc już mnie też znają i trochę jestem przyzwyczajona do tych fajnych dzieciaków, także będzie super.
Przychodzą i mówią, o, ciocia Daria.
Tak, i chcą, żebym ich udusiła, a ja mówię, że nie.
Ale powiedz nam jeszcze, jakie masz takie ksywki, z czego jesteś znana? Bo gdzieś to usłyszałam i nie są one takie łatwe.
Przyznam, że nie pamiętam, ale się mnie boją w każdym razie, więc renoma jest.
<laughs> Ale neony się ciebie nie boją.
Nie, neony jeszcze nie.
Dobrze, teraz przejdźmy do neonów. Wyobraź sobie, że podchodzi do ciebie osoba, która jest u nas pierwsza w społeczności i ona nigdy nie słyszała o neonach. Przychodzi i mówi, dobra, to kim są neony de facto?
Tak. Neony to jest wspaniała młodzieżówka, dzieciaki w wieku od takiego 12-13 roku życia do 18-19. Ja mam 20, także też jeszcze prawie, że się zaliczam. Neony to jest grupa, która działa na podstawie jakby fragmentu z Biblii, z wersetu z Ewangelii Mateusza, gdzie jest, wy jesteście światłością świata i że to miasto położone na górze zawsze będzie widoczne. I właśnie naszą misją, naszym celem jest to, żeby w naszej codzienności z Bogiem świecić naokoło właśnie tym światłem, które daje nam nasza intymna relacja z Duchem Świętym i chcemy właśnie prowadzić młodych ludzi w ich codzienności, w ich więzi z Duchem Świętym, w tym, żeby mogli razem z Nim podchodzić do różnych wyzwań i iść dalej.
Daria, zdradź nam, co przed neonami w tym sezonie wierności?
Tak więc już 13 ruszamy, zaczynamy tak zwanym tematem Jesus on the Street. Lecimy. Wybraliśmy taki temat, dlatego że zależy nam właśnie, żeby kształtować u młodzieży taką wierność w codzienności z Jezusem. Stąd też taki temat. Będziemy też wychodzić na miasto oraz Będziemy mieli różnych ciekawych gości z Polski i z zagranicy, którzy będą też nam dawać swoje cenne wskazówki i rady a propos właśnie wierności. Więc takie kształtowanie wierności w praktyce na co dzień, żeby młodzi mieli naprawdę mocne oparcie, mocny fundament w żywej relacji z Bogiem i Duchem Świętym. Dokładnie.
A powiedz mi, na czym ty będziesz się skupiać jako lider Neonów w tym kolejnym sezonie? Co będzie dla ciebie takie kluczowe?
To wydaje mi się, że przy tym to też muszę wspomnieć o wizji, bo tutaj z całą kadrą zgadzamy się jasno co do tego, że wszyscy modliliśmy się o to i mieliśmy w sercu coś takiego, żeby poprowadzić młodzież jeszcze głębiej, jeszcze dalej. Wierzymy, że to jest niesamowite pokolenie, tak samo. Po prostu to nas bardzo wzrusza, że my możemy działać dla tej młodzieży i chcemy, żeby poszli jeszcze dalej niż my i mieli taką bliską, intymną relację z Duchem Świętym, żeby ich nawigatorem ich wędrówki, podróży życia był Jezus, ale także ich celem. I to jest nasza taka wizja, żeby poprowadzić ich głębiej, dalej, w darach Ducha Świętego, w codziennej relacji z Bogiem. To jest nasze marzenie i my będziemy ich w tym prowadzić. I dla mnie jako dla lidera też to jest najważniejsze. Tu jest moje serce i kocham tych ludzi i chcę dać im jak najlepsze fundamenty, żeby mogli pójść dalej.
A powiedz mi jeszcze tak trochę od backstage'u. Też w ogóle młodzi ludzie uwielbiają to pojęcie właśnie za kulisami. Jak w ogóle wygląda przygotowanie się do sezonu, jeżeli chodzi o służbę?
Tak więc zaczęliśmy już trochę od czerwca, też było przejęcie, także było trochę zamętu, trochę chaosu, ale staraliśmy się jak najlepiej sobie z tym poradzić. Mieliśmy dużo spotkań staffowych, kadrowych. Mogliśmy też pojechać na fajną konferencję zdobywcy, gdzie przyznam, że Duch Święty zrobił totalną petardę i odnowił nasze fundamenty jako kadry. Przeżyliśmy wiele wzruszających chwil. Duch Święty też jasno objawił nam, co mamy robić w tym sezonie, na czym mamy się skupiać, że Jezus musi być nadrzędną wartością, po prostu nadrzędną osobą nad tym wszystkim i to ku Jemu mamy skłaniać nasze oblicza, nasze oczy i na Nim się skupiać.
Amen.
I muszę przyznać, że właśnie takie różne nasze inicjatywy, akcje sprawiły, że my duchowo jesteśmy w jak najlepszej formie i będziemy też dawać siebie wszystko, żeby młodych móc dalej duchowo prowadzić. Jeśli chodzi o przygotowanie, może jeszcze powiem, że zarówno przygotowując kalendarz, jak i wszystkie wydarzenia, eventy, naszym nadrzędnym celem właśnie był Jezus, żywa relacja z Duchem Świętym. Oczywiście fanu też nie zabraknie, fan będzie, różne ciekawe rzeczy czekają, także zapraszamy na rozpoczęcie i będzie się działo. Tak jest.
Ciężko nawet sobie wyobrazić, nie? Neony bez fanu, <laughs> bez tego też, z czego służba jest znana. Ale wiesz, jak tak ciebie słucham, to jakby czuć olbrzymie przygotowanie, olbrzymią determinację, taką prawdę i autentyczność, w jakim jesteś miejscu. Ale powiedz mi tak szczerze, ciebie teraz pytając, wchodząc w nową służbę dla ciebie, w nową rolę, o co się modlić? Jak ciebie konkretnie jako lidera, my jako społeczność możemy wesprzeć w modlitwie?
To tutaj wydaje mi się, że żeby Duch Święty nas jako kadrę, właśnie też mnie jako lidera prowadził i jasno objawiał to, co On chce robić, dlatego że my jesteśmy narzędziami w Jego rękach i to, na czym najbardziej mi zależy, to żeby wydarzyło się wszystko to, co Bóg chce w tym sezonie otworzyć, bo my działamy dla Niego, przez Niego, także to jest nasze największe marzenie, więc o to, żeby Duch Święty nas prowadził, objawiał nam swoje plany, swoje pomysły, ale też tak o taką ochronę Ducha Świętego nad nami i nad młodymi ludźmi, którzy tego bardzo potrzebują, zarówno w aspekcie fizycznym, jak i psychicznym. Chyba o taką ochronę nad nami, tak.
O to będziemy się absolutnie modlić. Powiedz na sam koniec, gdzie w ogóle śledzić Neony?
Tak, więc mamy swój fanpage na Facebooku, na Instagramie i prawdopodobnie od listopada też ruszymy z TikTokiem, także możecie nas obserwować w tych wszystkich miejscach, a także najlepiej przychodzić na żywo na spotkania, będziemy czekać i bardzo się cieszymy na Was wszystkich. 13 już w ten piątek zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy, a my, Daria, jako społeczność będziemy modlić się o to, aby Neony w tym sezonie wierności uczyły się i odkrywały też pod Twoim liderowaniem i też z pomocą ludzi, których masz dookoła i też oczywiście całego Kościoła, starszych, odkrywać w ogóle właśnie, jak Bóg jest niesamowity i wierny. Dziękuję Ci za rozmowę, a Was zapraszam do śledzenia Neonów.